Jeżeli to bear market, to dlaczego prawdopodobnie będzie to najkrótszy rynek niedźwiedzia w historii? Jak nowe regulacje Unii Europejskiej mogą wpłynąć na rynek kryptowalut? Oraz czy wczorajsze wydarzenie z Elonem Muskiem może zmienić bieg historii na rynku krypto? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Wyraźnie widzimy, że rynek kryptowalut bardzo mocno odreagowuje, więc pytanie, czy jesteśmy na historycznym fake-oucie i faktycznie zaczynamy teraz ruch wzrostowy? Oczywiście dzisiaj do wykresów także przejdziemy. Poruszymy także temat kilku ważnych wiadomości, które wydarzyły się na rynku kryptowalut, między innymi oczywiście to wydarzenie z Elonem Muskiem, ale także poruszymy kilka kwestii z danych on-chain, które mogą nam sugerować, że jesteśmy na końcówce kapitulacji. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiam tu właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, za co także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko. Mamy bitcoina za trzydzieści dwa tysiące dolarów. Ether przebija dwa tysiące dolarów. Jeżeli ogólnie się spojrzymy na rynek krypto, widzimy naprawdę sporo, sporo zielonego. To jednak możecie zauważyć, rynek kryptowalut naprawdę jest bardzo, bardzo zmienny. Wystarczy czterdzieści osiem godzin, aby rynek mógł się odwrócić dosłownie o sto osiemdziesiąt stopni. I tak samo jak bardzo często widzieliśmy chociażby w rynkach niedźwiedzia, że notowaliśmy spadki kilku lub nawet kilkunastomiesięczne, te spadki mogą być zregenerowane w bardzo krótkim odstępie czasu. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ rynek krypto jest bardzo mało płynnym rynkiem. Jeszcze choć oczywiście tutaj niektóre kryptowaluty jak Ether, jak Bitcoin, czy chociażby jak B N B oraz inne altcoiny na rynku mogą pochwalić się całkiem fajnymi wolumenami. To jednak wciąż, porównując do rynków tradycyjnych, jest to wciąż bardzo, bardzo wcześnie. Póki co w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin na rynku przegranych praktycznie nie ma, to jednak nie dajcie się zwieść, ponieważ ostatnie siedem dni wciąż jest w większości na czerwono. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się sytuacji nieco szerzej, tak po prostu abyśmy mieli pewien kontekst, pewną perspektywę tego, w którym miejscu dzisiaj się znajdujemy. Zanim przejdziemy do wykresów, zanim przejdziemy do Binance Futures, szybki look na to, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Jeszcze dosłownie godzinę temu mieliśmy tutaj prawie pół miliarda dolarów w likwidacjach na rynkach z dźwignią. Dlaczego ten temat chcę szybciutko poruszyć? Ano dlatego, że bardzo często na rynku, widząc wielu, naprawdę wielu zwolenników rynku krypto widzimy osoby, które bardzo często śmieją się z shorterów, shorterów, czyli osób, które grają na rynkach z dźwignią na dalsze spadki. I nie jest oczywiście żadną tajemnicą, że wczoraj to właśnie te osoby były najbardziej na tym rynku poszkodowane. To jednak dzisiaj sytuacja się odwraca, mamy pół prawie miliarda znów strat, następnie mamy siedemdziesiąt tysięcy traderów, którzy zostali poszkodowani. Jeżeli spojrzymy sobie na ostatnią godzinę, to możemy zauważyć zdecydowanie tutaj longi niestety, ale po prostu dostają po tyłku. Natomiast ostatnie dwadzieścia cztery godziny, jak możemy zauważyć, zdecydowanie shorterzy są poszkodowani. Jednak jeżeli spojrzymy na wszystkie likwidacje, tutaj mamy daty aż od kwietnia obecnego roku. Zauważcie, że te zielone słupki u góry są to osoby, które straciły, ponieważ były przelewarowane, obstawiały zbyt dużo i na zbyt dużej dźwigni. I to właśnie one w większości na tym rynku po prostu tracą. Więc jeżeli chodzi o te śmianie się shorterów, myślę, że tutaj musimy zachować nieco dystansu, ponieważ problemem jest nie to, że ktoś jest tutaj negatywnie do rynku nastawiony, ale głównym problemem jest to, że jednak ludzie są zbyt hura optymistyczni. Szybki update z mojego konta na Binance Futures. Na obecną chwilę jestem w shorcie na Etherze, tutaj od dwóch tysięcy dolarów, tutaj do poziomu mniej więcej tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu do tysiąca dziewięciuset dolarów. Jednak w ciągu ostatnich kilku dni zagrałem kilka trade'ów. Tak jak Was informowałem wcześniej, miałem postawione zakupy na Bitcoinie na poziomach trzydzieści i pół tysiąca i także później dołożyłem do tej pozycji nieco, nieco więcej. To jednak miałem postawione dość ciasne stop lossy i tutaj miałem wybicie około dwa procent konta po prostu na minusie. Natomiast następnie złapałem tutaj ten dołek na Etherze na poziomie około tysiąca siedmiuset dwudziestu trzech dolarów i mam tutaj sprzedaż na poziomie tysiąca ośmiuset sześćdziesięciu trzech, czyli tutaj na poziomie tych poprzednich wsparć, które uznałem, że mają szansę stać się oporem. Cena to jednak trochę powalczyła i mamy wybicie dalej ku górze. To jednak ja jestem tutaj dość zadowolony, ponieważ mam tutaj jeden z lepszych trade'ów na moim koncie, plus pięćset U S D T. Następnie miałem ustawionego shorta pierwszego od dwóch tysięcy dolarów. Niestety stop loss mój został wybity, co prawda o jednego dolara, ale tak to właśnie czasami bywa na tym rynku. Czasami mamy wybicie stop lossu o jednego dolara, następnie rynek idzie w waszym kierunku lub ewentualnie wasza pozycja się nie odpala, ponieważ brakowało tego jednego dolara. Jednak cały czas uczymy się, wyciągamy wnioski i to na tym rynku jest najważniejsze. Pamiętaj jednak, jeżeli mógłbym dać Tobie jedną radę, zacznij, jeżeli faktycznie chcesz chociaż spróbować swoich sił na rynkach z dźwignią, ponieważ wciąż uważam, że większość ludzi poradzi sobie naprawdę najlepiej po prostu hodlując swoje kryptowaluty. Jednak jeżeli chcesz eksplorować nowe możliwości, chcesz eksplorować rynek z dźwignią, tutaj nagrałem dla Ciebie pełen tutorial na temat giełdy Binance Futures. Znajdziesz tam wszystkie informacje od A do Z. I mój tip dla Ciebie przede wszystkim, jeżeli zaczynasz, zacznij z małym kapitałem, rób sporo trade'ów i wyciągaj z tego jak najwięcej wniosków, nie ryzykując więcej niż trzy procent Twojego całego kapitału na jedną transakcję. Na tym koncie zaczynałem z pozycją około sześciuset dolarów, na tą chwilę jest to trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy. To jednak byłoby tutaj zdecydowanie więcej, jednak tak jak Was informowałem, dziesięć procent swoich zyskownych transakcji przerzucam w Pax Golda w celu po prostu, aby później przekonwertować to na fizyczne złoto inwestycyjne.
Przechodzimy do wykresu Bitcoina. Tutaj krótkoterminowo sprawy wyglądają dość dobrze. Dlaczego? Ponieważ na początek mamy tutaj retest tych poprzednich poziomów w okolicach dwudziestu dziewięciu do trzydziestu tysięcy dolarów i faktycznie mamy tutaj kolejne bardzo fajne wybronienie. Dodatkowo, co prawda nie są to jakieś gigantyczne wolumeny, to jednak ta zielona świeca jest jedną z większych świec, jakich nie widzieliśmy w ciągu ostatnich kilku tygodni, co oczywiście sprawiło, że pojawiła nam się na rynku ta formacja tutaj tak zwanego przejęcia hossy, czyli mamy długą świecę czerwoną w dół, następnie bardzo długa świeca zielona, której to ciało jest większe niż ciało poprzedniej świecy. Ciało, czyli pomijając knoty, liczymy po prostu od tutaj wierzchołka do tego dołu. Mam nadzieję, że wszystko tutaj jest zrozumiałe. I tak jak Wam mówiłem w ostatnim materiale, zazwyczaj kiedy mamy wybicie z jakiejkolwiek formacji, zwłaszcza jeżeli obserwujemy duże interwały, czy to dniowy, czy to tygodniowy, musimy poczekać przynajmniej kilka dni, a w przypadku naprawdę dużych interwałów nawet kilka tygodni na ewentualne potwierdzenia. I tak samo tutaj wybicie z tej linii trendu wzrostowego, tutaj wybicie z tego klina zniżkującego byłoby potwierdzone, jeżeli mielibyśmy kolejne świece zamykające się poniżej. Tak jednak się nie stało. Mamy tak zwany fake out i w tym momencie pięknie wybijamy się tutaj ku górze, więc można by powiedzieć, że zdecydowanie tutaj manipulacja cały czas ma miejsce, co widzimy oczywiście bezpośrednio odzwierciedla się w stratach, jakie ludzie ponoszą na rynkach z dźwignią. A tak długo jak ludzie będą bardzo chciwi, a czym bardziej chciwi, tym gorzej, tym więcej na tym rynku manipulacji po prostu znajdziemy. Zbyt wcześnie jednak, żeby świętować, moim zdaniem, tak długo jak nie przebijemy tutaj tych poziomów, tego obszaru trzydzieści cztery trzydzieści pięć tysięcy dolarów, o dalszych wzrostach po prostu tutaj nie ma mowy. I na tą chwilę bądźmy praktyczni, jak możecie zauważyć, oczywiście mam shorta. Dlaczego shorta na Etherze za chwilę Wam pokażę. Po prostu na tą chwilę uważam, że mamy szansę na retest i następnie pójście dalej tutaj w górę. Więc jeżeli faktycznie taki retest się wydarzy, zamykam swoje pozycje na shorty, otwieram tutaj kolejnego longa i jeżeli dojdziemy tutaj, zagrywam kolejnego shorta, to jeżeli chodzi o moje zagrania na rynkach z dźwignią. Natomiast jeżeli mówimy o moich kolejnych zakupach, ponownie ustawiam się na poziomach dwadzieścia dziewięć trzydzieści tysięcy dolarów. I wciąż oczywiście nie wykluczam dalszych spadków, to jednak mam dzisiaj Tobie informacje, które pokazują nam bezpośrednio, że prawdopodobieństwa pójścia niżej spada z dnia na dzień. Natomiast jeżeli przejdziemy na wykres E T H, widzimy wyraźnie, że oczywiście ponownie odbijamy się także od tego momentu wsparcia, to jednak cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym i cały czas struktura rynku niestety nie napawa za bardzo optymizmem. Jednak jeżeli faktycznie mielibyśmy mówić o jakichkolwiek kolejnych trendach wzrostowych, ja dla siebie chciałbym widzieć przebicie tutaj tego trendu spadkowego, retest i następny kolejny ruch w górę i na to potencjalnie będę się szykować. Dlaczego jednak zagrałem teraz pozycję na spadki? Ano dlatego, że na mniejszych interwałach bardzo wyraźnie widzimy, że Ether lubi poruszać się w takich kanałach. Żaden ruch spadkowy ani żaden ruch wzrostowy nie jest to po prostu jedna stricte linia. Są to po prostu takie zygzaki, czyli są to tak zwane fale. I kiedy poruszamy się w takich kanałach, czekamy oczywiście na wybicie, następnie retest i na kolejne ruchy w dół. W tym momencie, zauważcie, mamy co prawda wybicie tutaj z tego kanału, co można nam zwiastować, że rozpocznie się kolejny kanał wzrostowy i być może tutaj dobijemy do dwóch tysięcy czterystu dolarów, na co ja osobiście liczę, to jednak krótkoterminowo Tutaj dla siebie jeszcze nie widziałem korekty, czyli retestu tutaj poprzedniego poziomu. Jeżeli sobie tutaj rozciągnę z zniesienia Fibonacciego od tutaj tego dołka, następnie tutaj do tej górki, którą zaliczyliśmy, to poziom pięćdziesiąt procent Fibo idealnie nam się składa z poprzednimi wsparciami, które nie tylko mieliśmy ostatnio, ale które wydarzały się także w przeszłości. Dlatego uważam, że prawdopodobieństwo dojścia do tego momentu jest po prostu tutaj spore. Jeżeli chodzi o risk to reward, na mojej pozycji jest to wciąż prawie jeden do czterech, co oznacza, że moja potencjalna nagroda jest czterokrotnie większa niż moja potencjalna strata. Więc bardzo krótkoterminowo myślę, że jest tutaj spora szansa na właśnie spadek, to jednak jeżeli na rynku nie wydarzy się nic negatywnego, widzę, że raczej tutaj po prostu wybijamy kolejne szczyty i na małych interwałach spróbujemy zaatakować dwa tysiące czterysta dolarów. Dzisiaj chciałbym się ponownie z Wami podzielić pewnym wskaźnikiem, który omawiałem na tym kanale z dobre dwa lata temu. Mianowicie chodzi o hash ribbons. Dlaczego? Ponieważ w przeszłości był to wskaźnik, który bardzo często wskazywał nam potencjalne lokalne górki, ale także nawrócenie się trendu. I na początek, czym jest hash ribbons trzydzieści sześćdziesiąt? Jest to oczywiście trzydziestka średnia krocząca mocy wydobywczej, jaką mamy na rynku, oraz linia druga jest to sześćdziesiątka średnia krocząca właśnie tej samej mocy wydobywczej. I kiedy te linie się przecinają, kiedy ta szybsza linia trzydziestka przebija linię wolniejszą od dołu, następnie mamy sygnał na potencjalne wzrosty i odwrotnie, jeżeli mamy przecięcie linii szybszej od góry z linią sześćdziesiątką, wtedy mamy potencjalny sygnał na spadki. I tutaj możemy wyraźnie zauważyć, że w większości przypadków, tutaj mówimy dziewięćdziesiąt pięć procent plus, te po prostu sygnały nam się tutaj sprawdzają, oczywiście w krótkim terminie. Zauważcie, wyrysowałem tutaj te tutaj granatowe linie u góry w momentach, kiedy przecinały się linie na potencjalne spadki. Mieliśmy tutaj pierwszy, następnie tutaj drugi, trzeci oczywiście marzec roku dwa tysiące dwudziestego, jednak tutaj pojawił się ten sygnał nieco za późno. Dlaczego? Ponieważ ten ruch był po prostu bardzo dynamiczny. Następnie tutaj mamy kolejny sygnał na spadki, nie były one duże, ale jednak były. Następnie tutaj nietrafiony sygnał i następnie kolejne sygnały także potwierdzają nam kolejne spadki, które faktycznie na tym rynku się wydarzyły. Więc większość sygnałów na spadki nam tutaj funkcjonuje. Natomiast sprawdźmy, czy tak samo to funkcjonuje w przypadku przecięcia się tych linii na potencjalne wzrosty. Na początek mamy tutaj pierwsze przecięcie się linii, następnie tutaj. Wszystkie linie są zaznaczone i zobaczmy, co się wydarzyło wtedy na rynku. Mamy przecięcie tutaj tych dwóch linii na potencjalne wzrosty, faktycznie sygnał trafiony. Następnie tutaj kolejny sygnał trafiony. Tutaj także trafiony, tutaj także trafiony. Następnie ta tutaj linia także bardzo fajnie i tutaj także na tym dołku mamy tą linię i także mamy kolejne wzrosty. Co prawda dalej były spadki, to jednak cały czas, jeżeli mówimy o interwale tygodniowym, Obserwujemy cały czas, jak zachowuje się hash ribbons i na tej podstawie także możemy wyciągać pewne wnioski. Ja uważam, że samo hash ribbons jest niewystarczające, to jednak faktycznie daje nam pewien wgląd w obecną sytuację. Dlaczego? Ponieważ kopalnie kryptowalut są bardzo znaczącym zawodnikiem właśnie na tym rynku. Jeżeli te kopalnie kapitulują, czyli zaczynają kopać poniżej progu opłacalności, wiele z tych osób wyłącza się po prostu z sieci. Sieć staje się wolniejsza, obsługuje mniej transakcji, sieć staje się mniej użyteczna i w ten sposób także jej wartość zaczyna z czasem spadać. Dlatego właśnie przecinanie się tych linii, która pokazuje nam, że kopalnie kapitulują, mają prawo wskazywać na potencjalne spadki lub odwrotnie na potencjalne wzrosty. Ja zdaję sobie sprawę, że w tym momencie mieliśmy oczywiście sytuację w Chinach, gdzie mamy przelokowanie sprzętu i ta sytuacja także obok tej sytuacji z Elonem Muskiem, z jego tweetami oraz szeregiem innego fadu, który na tym rynku się pojawił, mamy po prostu to, co mamy, czyli mamy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent korektę. Ja tego nie nazywam jeszcze bear marketem, ponieważ widzieliśmy bardzo podobną sytuację w roku dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące czternastym, kiedy zaliczaliśmy podwójny top. To jednak wiele osób tak właśnie uważa i mam dla Ciebie dzisiaj kilka właśnie wskaźników, które pokazują, dlaczego może to być najkrótszy bear market w historii, o ile w ogóle można to nazwać bear marketem, ponieważ tutaj interpretacja tej definicji jest tak duża, jak duża ilość osób wypowiada się właśnie na ten temat. Na obecną chwilę sytuacja wraca do normy. Możecie zauważyć, że zarówno jedna, jak i druga linia średnia krocząca zaczyna się po prostu zwężać i najczęściej mówi to nam, że niedługo pojawi się kolejny sygnał na potencjalne zakupy. Nie mówi to nam, że wydarzy się to jutro, nie mówi to nam, że jest to koniec korekty, jednak daje nam po prostu nieco większe prawdopodobieństwo. I mam nadzieję, że w zestawieniu z innymi wskaźnikami, jakie dla siebie używacie, po prostu będzie to dla Was narzędzie bardzo pomocne. Dodatkowo do hash ribbons warto dodać pewne informacje on-chain. I tutaj mamy Realized Cap. W przeciwieństwie do Market Capu, Realized Cap mierzy cenę bitcoina, kiedy ostatni raz poruszył się na blockchain. Jeżeli chodzi o Market Cap, mam nadzieję, że jest to dla Was jasne, czyli liczba coinów, jakie dzisiaj mamy w obiegu, razy obecna cena. Realized Cap jest to oczywiście liczba coinów w obiegu, jednak razy cena, kiedy ostatni raz dany bitcoin poruszył się na blockchainie. Dlatego też dzięki Realized Cap możemy zauważyć, kiedy rynek zbiera zyski z rynku, a kiedy zbiera straty. I tutaj od Glassnode mamy informację, gdzie w bardzo krótkim odstępie czasu, czyli od początku tej korekty, ludzie zrealizowali netto piętnaście miliardów dolarów straty. Nie liczcie oczywiście altcoinów, mówimy tutaj tylko i wyłącznie o samym bitcoinie. I jest to liczba naprawdę gigantyczna i w bardzo krótkim czasie. Dlaczego to jest tak istotne? Ano dlatego, jeżeli przejdziemy na Realized Cap na większy okres czasu, zauważymy, że takich gwałtownych spadków na tym rynku za dużo nie mieliśmy, co oznacza, że te branie zysków, czy też branie strat na tym rynku zazwyczaj przebiega bardzo spokojnie. No oczywiście poza takimi ewenementami, jakie mieliśmy tutaj, czyli całkowitą, ostateczną kapitulację, czy też tutaj w marcu roku dwa tysiące dwudziestego, gdzie ten kąt nachylenia tych spadków naprawdę był dość znaczący. W tym momencie sytuacja nam się powtarza, mamy naprawdę dość spory kąt i bardzo gwałtowne, dynamicznie branie spadków, jak i zysków. Dlaczego tak się stało? Ponieważ przede wszystkim mieliśmy bardzo dynamiczne wzrosty, sytuacja oczywiście spowodowana pandemią i nie tylko, bo także oczywiście dodrukiem i jak możemy zauważyć, ludzie bardzo chętnie idą w alternatywne możliwości inwestowania i także wybierają bitcoina, jak i inne altcoiny, czego oczywiście wynikiem są tak gwałtowne spadki w połączeniu ze wszystkimi informacjami negatywnymi, jakie na tym rynku już się pojawiły. To jednak to dynamiczne branie strat na tym rynku nie trwa wiecznie i zdecydowanie nie trwa zbyt długo. W tym momencie to, co się wydarzyło, czyli wzięcie tych strat na poziomie piętnastu miliardów dolarów, wcześniej w roku dwa tysiące siedemnastym wydarzyło się na przestrzeni dwóch lat. Tutaj mówimy o dwóch miesiącach, więc mam nadzieję, że macie tutaj dla siebie perspektywę. Dlatego uważam, że jest to jedna z rzeczy, która może nam mówić, że jesteśmy naprawdę blisko końca tego mini bear marketu, o ile w ogóle możemy go tak nazwać. Oprócz tego wykresu mam dla Was jeszcze dwa bardzo ciekawe, jak nie ciekawsze, jednak najpierw przejdźmy do tego, co się wydarzyło na bword. Wczoraj cały rynek kryptowalut miał swoje oczy i uszy zwrócone na to, co mówi przede wszystkim, to nie oszukujmy się, Elon Musk. Cathie Wood oczywiście tutaj także jest autorytetem, jeżeli chodzi o inwestowanie, a Jack Dorsey zdecydowanie jest autorytetem, jeżeli chodzi o biznes. Pytaniem jest jednak, czy faktycznie takie jedno wydarzenie może wpłynąć długoterminowo na cały rynek krypto? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj rynek zdecydowanie jest bardziej dojrzały niż był chociażby dwa trzy lata temu, kiedy takie wydarzenia bardzo szybko i bardzo dynamicznie na ten rynek wpływały. Tym razem rynek oczekuje naprawdę konkretnych rozwiązań i przede wszystkim konkretnego zainteresowania. I co prawda może być to ta pierwsza kropelka, która sprawi, że fale zaczną się rozchodzić, to jednak na to przyjdzie nam jednak poczekać i dalej jednak obserwujmy wszystkie informacje z rynku i nie liczmy na to, że taki Elon Musk po prostu sprawi, że rynek kryptowalut za chwilę się zazieleni. To jednak szybciutkie podsumowanie. Co powiedział Elon Musk? Przede wszystkim, że cały czas wspiera Bitcoina i cały czas zarówno on, jak i jego firmy, czyli Tesla i SpaceX posiadają Bitcoina, Ethera i także, nie jest to niespodzianką, Dogecoina. Zdaniem Elona Muska także Bitcoin nie jest wystarczająco skalowalny, aby stał się sposobem na wymianę, czyli stał się środkiem płatniczym. Z drugiej jednak strony uważa, że Layer dwa, czyli Lightning Network, może być tutaj rozwiązaniem i jak najbardziej wciąż Bitcoinowi kibicuje. Jak już wiecie z wcześniejszych wideo, Elon Musk także jest zwolennikiem zielonej energii i mówi tutaj wyraźnie, że cieszy się, widząc postęp, w jakim kierunku zmierza Bitcoin i jak dużo zielonej energii jest używany. Jeżeli faktycznie będziemy dalej szli w tym kierunku, powróci on do przyjmowania płatności za Teslę właśnie w Bitcoinie. Odniósł się także do bezpieczeństwa samego Bitcoina i tego, w jaki sposób ty powinieneś o tego Bitcoina zadbać. Powiedział on przede wszystkim o kluczach prywatnych i że to ty faktycznie powinieneś stać się właścicielem takich kluczy, ponieważ nie wiem, czy wiesz, jeżeli jesteś nową osobą na tym rynku, jeżeli trzymasz swoje środki na giełdzie, Nie są to twoje kryptowaluty. Jeżeli chcesz, żeby kryptowaluty były twoje, musisz posiadać własny klucz prywatny. Jeden z takich sposobów, moim zdaniem jeden z najlepszych, jest posiadanie właśnie portfela sprzętowego. Jeżeli jeszcze nie widziałeś materiału na temat Ledgera Nano X, tutaj właśnie znajdziesz ten materiał. Oczywiście ja wiem, że to ciężko obejść, ponieważ potrzebujemy kryptowalut chociażby do wymiany, do tradingu, więc wciąż, jeżeli faktycznie potrzebujesz, trzymaj tylko tyle, ile faktycznie na danej giełdzie używasz. I być może warto skorzystać z kilku giełd równolegle, tak po prostu, aby te ryzyko jeszcze nieco bardziej zdywersyfikować. Na koniec tego zestawienia, choć nie wydarzyło się to na koniec tego wydarzenia, Elon Musk zaśmiał się i powiedział, że
So, you know, if, if the price of Bitcoin goes down, I, I, uh, I lose money. I, I'm not sort of, you know, um, you know, I might pump, but I don't dump. <laughs> um,
I might pump, but I don't dump. Co oznacza, że prawdopodobnie mogę dalej pompować moje kryptowaluty, ale z drugiej strony nie będę ich dumpował i moje firmy SpaceX i Tesla nie będą pozbywać się bitcoinów. Czy wierzyć Elonowi, czy nie wierzyć Elonowi, oczywiście sam musisz tutaj dla siebie zdecydować. Ogólnie bardzo pozytywnie po tym wydarzeniu. Natomiast jeżeli chodzi o Cathie Wood, powiedziała ona w kontrze do Elona Muska, że zielona energia jak najbardziej w przypadku bitcoina jest używana naprawdę na bardzo wysokim poziomie, zwłaszcza porównując do innych branż technologicznych, jakie dzisiaj mamy na rynku. Dodatkowo widzi ona bitcoina jako docelowy Global Payments System, aczkolwiek na ten moment oczywiście nie jest on wystarczająco skalowalny, jednak dzisiaj bardzo dobrze funkcjonuje jako właśnie Store of Value i to właśnie na tym dzisiaj właśnie skupiają się instytucje. Nadmieniła też, że oczywiście bitcoin jest bardzo dobrym sposobem na to, aby mieć swój własny hedge przeciwko nadchodzącej inflacji. Odpowiedzi Jacka także mi się tutaj spodobały, ponieważ Jack jest tutaj swojego rodzaju takim bardzo ideologii, bardzo ideologicznie podchodzi do całego rynku krypto. Jego zdaniem bitcoin rozwiązuje problemy, jakie dzisiaj tworzą obecne systemy monetarne. Dodatkowo uważa on, że właśnie to te wschodzące rynki, czy też także tak zwany trzeci świat, może na tym zyskać i że bitcoin faktycznie może być dla tych ludzi rozwiązaniem. Co faktycznie dzisiaj się już dzieje, ponieważ chociażby patrząc na samą Nigerię, widzimy, jak wzrasta wolumen peer-to-peer właśnie na tym rynku. Dodatkowo wychodząc bardzo daleko w przyszłość, Jack tutaj mówi, że widzi on bitcoina jako rozwiązanie najgłówniejszego problemu dzisiaj na świecie i przyniesienie ogólnego pokoju. Czy to się wydarzy, czy to się nie wydarzy, oczywiście nie mamy pojęcia. Jednak perspektywa osób, które faktycznie są bardzo głęboko zanurzone zarówno w biznes, w rynki finansowe, w inwestycje, warto wiedzieć, jaką oni dzisiaj mają perspektywę na kolejne lata, jeżeli chodzi o kryptowaluty, jeżeli chodzi o bitcoina, a te są bardzo, ale to bardzo obiecujące. Przechodzimy szybko na nasz podwórek do Unii Europejskiej, ponieważ tutaj mamy nowe regulacje, a inaczej zapowiedź nowych regulacji. Mianowicie widzieliśmy podobną sytuację w Stanach Zjednoczonych, które się nie odbyły. Chodzi oczywiście tutaj o uregulowanie portfeli kryptowalut, które miałyby to przestać być całkowicie anonimowe. Na czym miałoby to polegać? Ano na tym, że giełdy kryptowalut musiałyby zweryfikować absolutnie każdego, każdego użytkownika, co oczywiście myślę tutaj, no nie oszukujmy się, nie jest zaskoczeniem.
Każdy z nas spodziewa się tego, że jednak ten rynek docelowo zostanie uregulowany. I może nam to się nie podobać, to jednak faktycznie ma to miejsce i moim zdaniem będzie tylko i tylko postępować. Na szczęście mamy także w tym całym rynku kryptowalut mamy świat zdecentralizowany, zdecentralizowane giełdy, więc na pewno do końca nie zostanie to zrealizowane, to jednak jeżeli chodzi o spowiadanie się giełd z transakcji ich klientów, po prostu musiało się to wydarzyć. To jednak czy się wydarzy? Moim zdaniem jest to dalej ogromny znak zapytania. Dlaczego? Ponieważ faktycznie, jeżeli mówimy o weryfikacji wszystkich portfeli z punktu A do punktu B, bardzo, ale to bardzo spowolni to rynek kryptowalut. I to był jeden z powodów, dlaczego w Stanach Zjednoczonych nie zobaczyliśmy, na razie przynajmniej, wprowadzenia właśnie tych regulacji. Unia Europejska w tym momencie się zastanawia i chcą właśnie takie rozwiązania wprowadzać. Moim zdaniem będzie to strzał w kolano. Firmy kryptowalutowe wyniosą się za granicę, kapitał pójdzie za granicę i niestety w tym kryzysie będziemy musieli nieco dłużej posiedzieć. Więc mam nadzieję, że pójdą tutaj po rozum do głowy i faktycznie znajdą nieco bardziej optymalne rozwiązania dla wszystkich. Powód całego zamieszania? Oczywiście możliwe pranie brudnych pieniędzy i finansowanie terroryzmu. Ciekaw jestem jednak, dlaczego w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy, kiedy trwa domniemana pandemia, nic a nic nie słychać o terrorystach. Czyżby także siedzieli na kwarantannie? Kolejne dwa bardzo ważne wskaźniki, które musisz dla siebie poznać, są to N V T i M V R V, jednak tutaj w przypadku short term holders, jednak do tego za chwilę przejdziemy. Jeżeli chodzi o N V T, jest to market cap dzielony na volume, jaki mamy na rynku. Tutaj wkradł się mały błąd dla autora tego posta. To jednak oczywiście mamy tutaj dane od Glassnode i czym jest N V T, tak w prostych słowach, pokazuje nam, czy sieć jest wystarczająco dobrze wyceniona w stosunku do jej użyteczności. Ponieważ jeżeli mamy zwiększające się wolumeny, mamy coraz więcej transakcji w sieci, oznacza to, że sieć jest bardziej użyteczna, a jeżeli jest bardziej użyteczna, ma prawo być więcej warta. Jeżeli chodzi o market cap, jest to oczywiście obecna wycena, czyli liczba coinów razy obecna cena, więc w ten sposób dzięki temu wskaźnikowi, czyli N V T, możemy sprawdzić, kiedy dane aktywo jest przewartościowane, a kiedy jest niedowartościowane. I oczywiście bardzo ciężko jest tak naprawdę w tym ruchu wzrostowym stwierdzić, kiedy będziemy mieli lokalne górki. Dlatego jeżeli robimy analizę techniczną, czy robimy jakiekolwiek analizy on-chain, raczej powinniśmy się skupiać na tak zwanych obszarach, czyli momentach, gdzie potencjalnie dalej rynek może się zatrzymać, jeżeli faktycznie pójdziemy nieco wyżej. W tym momencie market cap do wolumenu jest dość nisko, co oznacza, że Bitcoin na ten moment jest po prostu niedoszacowany. Czyli jeszcze w prostszych słowach, cena nie odzwierciedla ruchu i użyteczności sieci, jaka dzisiaj ma miejsce. I historycznie, jeżeli faktycznie dotykaliśmy takich właśnie momentów, były to momenty, kiedy na rynku mieliśmy koniec kapitulacji. I ponownie się powtórzę, ponieważ bardzo często ktoś się zawsze pojawi w komentarzach, że powiedziałeś, że już będzie rosło, a spadło dwa tysiące. Te wykresy przede wszystkim pokazują nam ogólny sentyment na rynku i są tylko jedną z części, które powinniśmy dla siebie obserwować. Jeżeli wcześniej widzieliśmy jakieś poziomy, gdzie faktycznie rynek kapitulował, następnie od roku dwa tysiące siedemnastego widzimy, że złapaliśmy inny tutaj obszar. Moim zdaniem ten obszar po prostu warto obserwować.
I czy spadek dalej do dwudziestu pięciu do dwudziestu tysięcy dolarów jest prawdopodobny? Oczywiście, że jest. Jednak czym więcej wskaźników zaczyna nam wchodzić w terytorium zielone, w terytorium niedoszacowania rynku, tym większe prawdopodobieństwo jest jednak, że zbliżamy się do końca kapitulacji. Mam po prostu nadzieję, że ma to dla Was sens. Dzisiaj siedzimy na dołku, jesteśmy także na dołku cenowym i wcześniej widzieliśmy bardzo podobne sytuacje wielokrotnie i od tego momentu cena bardzo często się odbijała. Czy będzie tak tym razem? Sam dla siebie musisz zdecydować. Przechodzimy tutaj do M V R V. Dzisiaj będzie to rodzynek, ponieważ naprawdę jest to bardzo, bardzo ciekawy wykres. Jeżeli chodzi o samo M V R V, jest to bardzo proste. Market cap dzielony przez Realized cap, o czym dzisiaj już rozmawialiśmy. Jednak w przeciwieństwie do zwykłego M V R V, gdzie mierzymy wszystkie bitcoiny na rynku, w tym miejscu bierzemy pod uwagę tylko osoby, które są short term hodlerami, co oznacza, że trzymają swoje kryptowaluty krótkoterminowo, w tym przypadku bitcoina poniżej stu pięćdziesięciu pięciu dni. I ten wykres bardzo fajnie także nam pokazuje tutaj potencjalne lokalne szczyty i także potencjalne lokalne dołki. Dlaczego? Ponieważ kiedy ten tutaj żółty wykres idzie ku górze, pokazuje nam to, że krótkoterminowi gracze, czyli ci, którzy dopiero co kupili bitcoina w ciągu kilku zaledwie ostatnich miesięcy, są tutaj na coraz, coraz większych zyskach, których nie realizują. Czyli włącza się FOMO, włącza się chciwość, bo jak urosło dwa razy, urośnie pewnie cztery. I sytuacja oczywiście odwrotna, kiedy zmierzamy tutaj ku dołowi, oznacza to, że krótkoterminowi gracze w tym momencie biorą coraz mniejsze zyski, aż w końcu dochodzą do momentu, że zaczynają brać straty. Przychodzi jednak moment, kiedy mówią dość, basta, więcej nie sprzedajemy. W tym momencie jesteśmy dokładnie na tym poziomie, który mówi nam, że krótkoterminowi gracze posiadają bitcoiny na stratach, jednak w tym momencie dalej już nie sprzedają. Czy mogą sprzedać? Oczywiście, nie wiemy, co siedzi w głowach wielorybów, instytucji, ale także każdego jednego człowieka na tym rynku. To jednak patrząc w przeszłość, możemy się nieco tutaj zasugerować, ponieważ emocje ludzkie, jeżeli chodzi o cykle na kryptowalutach, czy także na rynkach tradycyjnych, odgrywają kluczową rolę. Jeżeli chodzi właśnie o te emocje, czyli trzymanie bitcoina przez krótkoterminowych graczy, na tych poziomach byliśmy już wielokrotnie i także te poziomy wyznaczały nam dno. W tym momencie dosłownie dotykamy dokładnie tej tutaj samej linii. Czy to jest pewnik, że mamy tutaj koniec korekty? Oczywiście, że nie. To jednak daje on nam wgląd, jak ogólnie sytuacja wygląda, nie tylko już na wykresie, ale także w głowach inwestorów. Takie informacje, które wypłynęły z bword, oczywiście będą podwyższać coraz lepszy i coraz bardziej przyjazny sentyment dla rynku kryptowalut. To jednak, jak wiesz, na tym rynku wystarczy jedna informacja, aby ponownie zaliczyć kolejne tutaj korekty. Na tą chwilę jednak widzimy wyraźnie, że akumulacja wciąż trwa. W wielu przypadkach wyprzedaż wśród poszczególnych grup inwestorów się zatrzymała, dlatego ja osobiście, kiedy mam okazję, kiedy faktycznie zaliczamy kolejne takie dołki, po prostu na tym rynku kupuję. Pamiętaj, nieważne co myślisz, ważne co robisz. Szykujemy się na poszczególne scenariusze, nadajemy im pewne prawdopodobieństwo i jeżeli faktycznie któryś z nich się zrealizuje, nie będziesz panikować, nie będziesz biegać Dokładnie będziesz wiedzieć, co masz na tym rynku zrobić. Natomiast jeżeli jeszcze nie masz swojego portfela Ledger Nano X, tutaj nagrałem pełen tutorial, w jaki sposób obsługiwać to urządzenie, dlaczego je warto mieć i w jaki sposób cały czas bezpiecznie przechowywać swoje kryptowaluty. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!